Tegoroczny jubileuszowy, bo dwudziesty Świdnicki Fotomaraton cieszył się ogromnym powodzeniem. W konkursie wzięło udział ponad sześćdziesiąt osób. Przybyli oni z całej Polski, ale i nie tylko.
Mieliśmy fantastycznych autorów, których wystawy jeszcze będzie można oglądać, a mianowicie pan Jiří Havel, to jest ikona polskiej, czeskiej fotografii górskiej. Twórca, który w, tej, w tym roku kończy osiemdziesiąt lat, a ciągle tworzy i ciągle poszukuje nowych wyzwań fotograficznych. Ostatnio zajął się fotografowaniem nieba. Bogdan Holomiczek, no, człowiek, o którym w Czechach wszyscy doskonale wiedzą. W czasach socjalizmu był na indeksie, cały czas fotografował, dokumentował wydarzenia dziejące się w, w Czechosłowacji, w tym wkroczenie wojsk Układu Warszawskiego do Trutnowa, zdjęcia, z, za które można było być, trafić do więzienia,
Podczas fotomaratonu rozstrzygnięto międzynarodowy konkurs o nazwie Zestaw, którego owoce możemy podziwiać w Miejskiej Bibliotece Publicznej w Świdnicy.
gdzie w działach fotografii reportażowej i fotografii poszukującej można zapoznać się z niezwykłymi autorami, z niezwykłymi fotografiami. Na tej wystawie sądzę, że każdy coś dla siebie znajdzie, coś odkrywczego, coś, co zatrzym-, zatrzymuje na chwilę do większych refleksji.
Tegoroczny fotomaraton skupił wielu nowych, młodych fotografów oraz, jak podkreśla Andrzej Protasiuk, reprezentował bardzo wysoki poziom.